Halo, halo, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jestem sobie z takimi osobami i po prostu gramy sobie w Minecraft, jak już zauważyliście. No i jesteśmy, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, Minecraft. Właśnie, Minecraft, nowa seria na kanale. I nie będzie się już Fortnite pojawił. Fortnite to nie u mnie. Tutaj macie taką maszynę. Dobra, ja wam za cały serwer po prostu wam zaprezentuję. Jeden diaks. Dobra, nie umiem pisać. Dobra, no i tutaj to jest taka maszyna, którą ja zrobiłem i ona wygląda tak, że jak się ma się trzy próby za jednego diament. Za jednego diamenta. I po prostu strzela się i tyle. Strzela się. Tutaj jest wieżowiec, który też ja buduję. Dalej go buduję. I po prostu to jest wieżowiec młodych tytanów, tylko takich czarnych XD. Widzicie, to jest taki fajny wieżowiec. Taki, no, także trochę jest wysoki, ale... La, la, la. Ja nie wierzę. He, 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 he. La, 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 la. Nie zginę. Głupie to jest. Nie wiem, kto to tu zasadził. Ale tak czy inaczej idę po mojej temy. W ogóle ten serwer, widzowie, nie jest taki, że zacząłeś serwer, jak już kurde, połowa jego minęła czasu. Ale nie, on dopiero trwa 2 dni. A mam już 50 diamentów. Nawet ponad stack, bo jest trochę też w maszynie. No, no, no. Dla jakichś żółtodziobów. Krówko, daj mięsko. Dała 4 mięska. No także trochę wam już pokazałem, zginąłem. Tutaj nie ma większości osób na serwerze, tak wiecie. Także wiecie. Tutaj macie tak, macie domek. Co to jest? Nie wiem, o co chodzi. Ci się tam typają. To jest domek Giblibli. Chyba Bli albo nie wiem. No ale takie mają rzeczy w skrzynkach, w ogóle takie super rzeczy mają, fajne. Co oni mają za książki?
I w ogóle ja jako jedyny na serwerze mam villagerów, także oni u mnie kupują książki. A ja, że mam bardzo niskie ceny, bo emeraldów mam mega dużo, to wiecie, kupują u mnie. I w ogóle zapomniałem o tym, że zostawcie łapeczkę w górę dla mnie za poświęcenie, bo wielu youtuberów po prostu zaczęło nagrywać Minecrafta, to ja stwierdziłem, bo Fortnite mi się już serio znudził i stwierdziłem, że też zacznę nagrywać Minecrafta i no, tak to jakoś wyszło. I w sumie to tyle, ale <clears throat> nie pokazałem wam wszystkich domków. To jest więzienie również, które ja budowałem. Budowałem je trochę, dół budowałem na przetrwaniu, a górę na kreatywie, no bo musiałem zrobić cele. Takie fajne. Czekajcie, widzowie. Ja chcę zobaczyć, ile bym kopał bedrock. 3 godziny później. No. <laughs> XD. Ja sobie wezmę mięsko. Mięsko z cel najlepsze. Kradnę mięso z mojego więzienia, z mojego serwera Beka. Żebym... No to jest izolatka, jakbyście chcieli wiedzieć. No. To jeszcze nic nie ma, ale będzie. To jest dom Pierota. Pierota znacie. To jest dom Pierota. To jest tajne przejście. No, ma 15 bloków diaksów, także nie jest źle z nim. Czyli co on ma? Odłamki prymarynu. No. Pryzmarynu, ja nie umiem czytać. Nevermind. On od wczoraj nie grał na tym serwie, więc odpiszę mu. On się pyta, czy może kogoś na serwer zaprosić. Ja nawet nie wiem, kto to jest. Jak to jest ktoś, kogo... Nie no, zaraz znowu zginę. Zostawcie mnie, fantony. No nie! Pierdziele. Hej, zobaczcie, ile ja mam bloków diamentów. I w ogóle mam farmę lisków już dzisiaj i wczoraj przez cały dzień szukałem lisów i kopałem diamenty i w ogóle. Napiszę im, żeby się przywitali. Zobaczymy, czy się przywitają.
Chyba się nie przywitają. Beka z nich. Ile mam diaksów? Mam tyle diamentów. Z tego nie będzie jakoś dużo bloków. Z tego będzie 5 bloków. Ale wiecie, Pierot swoje diamenty cheatował trochę. Bo mi je ukradł, także no. Wiecie, o co chodzi. On by miał z 4 bloki. Ale wiecie. A właśnie, zapomniałem wam pokazać domki jeszcze paru osób. Powiem wam, co to jest. Nie wiem, to jest domek Bobka. Tu jest most. Muszę coś zjeść. Dedno. To jest taki most. Tu jest domek Kary. Ale ładnie tu. Ona skąd ona ma 20 diaksów, jak ona tu jeden dzień gra? Pewnie dostała, bo dziewczyna. Nie umiem pisać. Never mind. Ciekawe, czy się przywita. <laughs> No, przywitała się z wami Kara, bo nikt inny nie chciał. Także ona się z wami przywitała. Ja większość z tych osób znam na żywo, ale no. Chodź na smycz. Czemu się nie da? Co to jest? Gdzie Bobek teraz mieszka? Bobek miał taki kloc. Zobaczę. Bobek zszedł bezpiecznie. Idź stąd. Co to jest za miecz? Zaklęty... Co on? On ma takie itemy. Skąd on ma zaklęte złote jabłko?
Skąd on ma tyle kwarcu? Cheater. Nieważne, że nie ma boda. Chyba ma, nie wiem. Nie wiem w sumie, czy ma, czy nie ma. Ale widzowie. To jeszcze tędy wypłynę. Nie da się chyba. Nie wiem. Nikt beka ze mnie. Dobra, widzowie. Ile ten odcinek już trwa? Wow, 10 minut. No, kamera mi się jeszcze spadnęła. Także to by było już chyba na tyle w tym odcineczku. Albo jeszcze pokażę wam moją twarz. To jestem ja, widzowie. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zobaczę potem na nagraniu, jak to widać. Ale teraz wam pokażę mój ekwipunek w tym momencie. Nie mam skina żadnego, będę musiał się skrać. To jest mój ekwipunek. I siema! Siema!